Przedstawiciele czterech samorządów miasta Łuków, gmin Łuków i Stanin oraz powiatu łukowskiego podpisali porozumienie w sprawie utworzenia Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego.
Podpisane dzisiaj porozumienie to jest finalizacja kilku tygodni przygotowań, kilku tygodni prac nad szukaniem wspólnych płaszczyzn partnerstwa, współpracy między miastem a gminami, gminą Stanin i gminą Łuków. Te płaszczyzny zostały wypracowane. W tak zwanym międzyczasie do współpracy doszedł powiat łukowski i mamy nadzieję, że będziemy mogli nawiązać w strategicznych, w strategicznych elementach, w strategicznych naszych planach rozwojowych współpracę między wszystkimi samorządami, pozyskać na to środki zewnętrzne i realizować projekty, które pozwolą przede wszystkim poprawić poziom życia naszych mieszkańców, ułatwić to życie w mieście, jak również przyczynić się to również do naszego rozwoju gospodarczego. Wszystkie cztery samorządy wykazały się bardzo dużą dojrzałością i podjęły współpracę, podjęły tą rękawicę współpracy, a dochodzą do nas informacje, że w województwie lubelskim nie wszystkie samorządy są w stanie wznieść się ponad pewne różnice między nimi i dla, dla dobra mieszkańców. Tutaj mamy ten krok, krótko mówiąc, wykorzystujemy każdą nadarzającą się nam okazję.
Dzięki Miejskiemu Obszarowi Funkcjonalnemu samorządy będą mogły wspólnie pozyskiwać środki unijne.
Zdecydowanie ważny dzień w historii czterech samorządów sygnatariuszy dzisiejszego porozumienia gminno-powiatowego. Cóż, można powiedzieć, że mamy wielką nadzieję na to, że realizacja strategii Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego, realizacja zintegrowanych inwestycji terytorialnych w istotny sposób wpłynie na poprawę warunków życia mieszkańców. Wszyscy liczymy na to, że efekty w postaci zrealizowanych projektów rzeczywiście będą dobre. Wszyscy czekamy też na pytanie ważne, a mianowicie jakie środki będą kryły się pod tym partnerstwem, czy jakie zostaną nam zapisane. Liczę na to, że tutaj ponadlokalnie, jak sama nazwa mówi, ponad różnego rodzaju podziałami wszystkie samorządy, zarówno powiat, jak i miasto Łuków, jak i gmina Łuków, jak i gmina Stanin, będą miały dogadać się, stworzyć ciekawe projekty, które w sposób istotny poprawią naszą przestrzeń i warunki życia naszych mieszkańców.
Co ważne, inwestycje ponadlokalne, które mają wspólnie realizować cztery samorządy, mają przynosić długoletnie efekty.
Oczekujemy przede wszystkim, ja mówię o naszych samorządach, jak i też o własnej osobie, o naszej gminie, przemyślanych inwestycji. Należy cieszyć się, bo to są pieniądze znaczone, pieniądze ekstra. I według mnie należy je należycie wykorzystać, to znaczy przeznaczyć na te potrzeby, na które nie bylibyśmy w stanie pozyskać środków z innych źródeł. Nawet niekoniecznie mówię tu o stricte infrastrukturze, mówię o potrzebach planistycznych, strategicznych. Powtórzę jeszcze jak mantrę. Od siebie oczekuję, ale też od kolegów, przemyślanych decyzji, które przyniosą korzyść, perspektywę, efekty, nie w perspektywie rocznej, dwuletniej, tylko w perspektywie dalszej.
Do Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego dołączył też powiat łukowski.
Powiat łukowski jako samorząd będzie takim zwornikiem, czynnikiem integrującym ten obszar funkcjonalny, bo pamiętajmy o tym, że nawet te pieniądze, które zostaną przeznaczone dla poszczególnych M O F-ów, to one nie będą takie do podziału pomiędzy poszczególne samorządy, tylko trzeba będzie szukać takich sfer, które będą obejmować i miasto Łuków, i gminę Łuków, i gminę Stanin. A więc nie będzie coś takiego, że ktoś tam sobie zrobi kana- kawałek kanalizacji w poszczególnych gminach czy w poszczególnych jednostkach samorządu i dostanie na to pieniądze. Będziemy musieli szukać takich projektów, takich zadań, które będą integrować społecze-, społeczność tych trzech podmiotów, a jakby tutaj powiat łukowski, tak jak już powiedziałem, będzie takim zwornikiem i czynnikiem jednoczącym te wszystkie działania.
Powstanie miejskich obszarów funkcjonalnych zapisano w strategii województwa lubelskiego. Ma ich być w sumie siedemnaście i mają korzystać z unijnych funduszy, które będzie przekazywał Urząd Marszałkowski.
Są to, można powiedzieć, ekstra pieniądze, które trafią na inwestycje z zakresu transportu zbiorowego, kształcenia zawodowego, ochrony środowiska, podniesienia efektywności energetycznej, ochrony dziedzictwa kulturowego na terenie miejskiego obszaru funkcjonalnego. Prace związane z miejskim obszarami funkcjonalnymi już trwają. Samorządy podejmują stosowne uchwały, tak jak dzisiaj, później porozumienia, tak jak dzisiaj miało to miejsce właśnie w Łukowie, bardzo się z tego cieszę. I dalej będzie to procedowane, uzgadniane, także myślę, że realne jest to końcówka dwudziestego drugiego, dwudziesty trzeci rok.
Porozumienie gminno-powiatowe zostało zawarte. Kolejnym krokiem będzie opracowanie strategii rozwoju ponadlokalnego dla Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Łukowa na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego. Ten dokument określi, jakie inwestycje będą realizować wspólnie cztery samorządy.